Tak dla porządku. Ja nazywam się Magda Skibka i jestem strateżką i ekspertką od komunikacji marek wnętrzarskich i architektonicznych. E, witam już pierwsze osoby. Bardzo się cieszę, że, że jesteście ze mną. E, witam Was przede wszystkim na pierwszym live'ie z cyklu Kwadrans z komunikacją. Taka koncepcja, która zrodziła się w mojej głowie jakiś czas temu i teraz nadszedł dobry moment, żeby wreszcie z tym ruszyć. E, zakładam, że co dwa tygodnie będziemy spotykali się właśnie na piętnaście minut, żeby porozmawiać sobie na dany temat związany z komunikacją, wizerunkiem, rozwojem marki, marką osobistą, ale generalnie wszystkie te tematy związane z marketingiem i P R. Dzisiaj natomiast pierwszym tematem będzie strategia marki i ten temat wybrałam zupełnie nieprzypadkowo, ale o tym dowiecie się na koniec. Natomiast teraz mam serdeczną prośbę o potwierdzenie, czy dobrze mi słychać, czy, czy dobrze widać. Widać to chyba dobrze, ale czy słychać? Czy jesteście tu ze mną? Żebym wiedziała. Dzień dobry, dzień dobry. Powoli się rozkręcamy. No dobra, słuchajcie, z racji tego, że czasu jest niedużo, a temat jest dosyć rozległy, to stwierdziłam, że okej, zacznijmy w ogóle od najczęściej pojawiającego się problemu. Bardzo często podczas konsultacji przychodzą do mnie architekci, wasi koledzy i koleżanki i mówią, no słuchaj, jak to jest możliwe, że robię ten content na social media i obserwują mnie inni architekci? Okej. Drugi temat, który się często pojawia. Strasznie chciałabym projektować wnętrza biurowe, ale jakby nikt się do mnie taki nie zgłasza. Co zrobić? Trzeci case. Bardzo chciałabym projektować duże przestrzenie. Takie, wiesz, Magda, powyżej osiemdziesięciu metrów, domy. Ale robię często pojedyncze. Kuchnie, łazienki, czasem czterdzieści metrów, jakieś flipy. Oddaję rękę, a w zasadzie obie, że niestety, ale brakuje nam strategii. Jakby gdybyśmy mieli tą strategię, to ten pierwszy case yy, dotyczący tego, że obserwują nas architekci, hmm, raczej zastanowilibyśmy się, kto jest tym naszym klientem, jakim jest wieku, na jakich kanałach społecznościowych powinniśmy być. Też zastanowilibyśmy się dzięki tej strategii, jakie te kanały są i jacy są nasi klienci, jakich tych treści od nas oczekują. Jeśli jest to klient starszy, no to na przykład te dynamiczne nie do końca. Jeśli jest to klient młodszy, no to okej. Trzeba się zastanowić, czego ten klient młodszy potrzebuje od nas, żeby był naszym klientem. Jakby pójście w takie poradnictwo to nie jest do końca ten kierunek, bo nie chodzi o to, żeby nauczyć klienta, chodzi o to, żeby ten klient z nami został i po to jest strategia. Drugi case, kiedy bardzo chcielibyśmy projektować wnętrza biurowe, a niestety Nie przychodzi taki klient. No dobra, jakbyś miała strategię, to z tej strategii by wynikało do, taka dosyć prosta droga. Chcesz projektować wnętrze biurowe, to je pokaż. Nie masz, zaprojektuj do szuflady. Jakby jak czegoś nie ma, o czymś nie mówimy, to klient ma prawo nie wiedzieć. Więc jeśli myślisz, że chcesz projektować czy wnętrze biurowe, czy restauracyjne, to pokaż, że takie projekty robisz. Pokaż to na stronie internetowej, w social media. Zacznij brać udział w wydarzeniach dedykowanych danej branży. Ale to wynika ze strategii. Trzeci case, kiedy chcemy projektować duże przestrzenie, a przychodzą klienci, którzy chcą raczej te małe albo pojedyncze. Zdarza się i tak. I dosyć często. Ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków osób, które zgłaszały mi, że z tym mają problem, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to te osoby pokazywały, że robią pojedyncze projekty. Pokazywały mieszkania czterdziestometrowe, nawet były pisane blogi o tym, jak zaprojektować pokój dziecka i tak dalej. Więc ten klient dostawał taki sygnał, ok, jak chcę zaprojektować albo jak potrzebuję architekta, projektanta od małych przestrzeni, to wiem, że muszę się do niego odezwać, bo on często pokazuje na swoich socialach właśnie na przykład łazienkę albo tylko kuchnię. No i to jest, widzicie, wynik jakby braku tej strategii. Strategia dla mnie, i ja często to mówię, jest tu kilka osób, które mogą to potwierdzić, strategia jest drogowskazem dla marki. To nie jest jakiś dokument, ja się tak śmiałam trochę na zapowiedzi tego live'a, że to nie jest dokument e, Pentagonu. To nie jest dokument, który musi liczyć kilkadziesiąt stron. Dwie kartki A cztery wystarczą, żeby spisać dobrą strategię. A jak ją zacząć? Od analizy. Strategia to przede wszystkim analiza i ja też e, czasem mówię o tym inwentaryzacja tego, w jakim jesteśmy miejscu, tu i teraz, tego, co oceniamy dobrze, a co oceniamy źle. Określenie, czy kierunek, w którym rozwijamy tą swoją markę, swoją pracownię, jest dla nas dobrym kierunkiem. Strategia ma nam właśnie w tym pomóc, a zwłaszcza ta część analityczna, żeby się zastanowić, zatrzymać się na chwilę, usiąść z kubkiem kawy i pomyśleć sobie, hmm, no chyba nie do końca. To jest też dobry moment, żeby przeanalizować, czy projekty, które realizujemy, są dla nas rentowne, bo może nie wszystkie usługi, które realizujemy, są w naszym biznesie ok. Podobnie z tym, żeby przeanalizować sobie klientów, których mamy. Czy z każdym klientem na pewno chcielibyśmy pracować ponownie w przyszłości? Po to jest ta część analityczna. Bo później z tej części analitycznej przechodzimy w taką część związaną z tym, jak widzimy siebie za rok, za trzy lata. Nie ma sensu iść w lata dziesięć, piętnaście, no bo jakby dynamika po pierwsze ekonomiczna, gospodarcza, ale w ogóle branżowa jest dosyć duża, więc może Nie róbmy sobie takiej presji, gdzie my chcemy być za dziesięć czy piętnaście lat. Rok, dwa, trzy. Bo pamiętajcie, że strategia jest procesem długofalowym. To nie jest tak, że to się dzieje tu i teraz. To nie jest tak, że ona jest tylko na pół roku, na rok. Ona jest na lata. Ona jest elastyczna, dostosowuje się do tego, że wy się zmieniacie, że zmienia się branża, ale przede wszystkim jest takim drogowskazem długofalowym. I wracając, kiedy mamy już tą analizę, to przechodzimy do tej części, żeby zastanowić się, w którym kierunku chcemy się rozwijać. To jest właśnie ta nasza wizja. I pomiędzy analizą a wizją jest taka duża przestrzeń do określenia celu strategicznego, czyli takiego najważniejszego danego celu na pół roku, na rok w przód. A z celu strategicznego wychodzą nam cele operacyjne, czyli te mniejsze działania, które przybliżają nas do realizacji tego celu, który sobie jako główny założyliśmy. Te cele operacyjne to bardzo często nasz plan działania. Jeśli chcesz projektować wnętrza biurowe, to trzeba przygotować się. Trzeba zacząć robić projekty do szuflady. Trzeba wprowadzić te zmiany na stronie internetowej, poinformować na stronie internetowej, że robisz takie projekty. Trzeba zakomunikować to na social media. A dalej, jak już sobie myślę o takim architekcie, który chce, który chce projektować wnętrza biurowe, no to trzeba się zastanowić, gdzie jest klient. W moim odczuciu na przykład na LinkedInie. No to bach, cel operacyjny, założenie konta na LinkedInie. Kolejny, kolejny krok, może jakiś podcast. Podcast dla firm, dla branż I T, gdzie możemy mówić o tym, jak zaprojektować biuro, które sprzyja wydajności pracownika. A może wziąć udział w jakimś wydarzeniu dla branży office i być tam takim doradcą, jak aranżować taką przestrzeń, jak ją urządzać. Widzicie, jakby ze strategii, z tego początkowego etapu analizy i tego, jaką mamy wizję, zaczynają nam wychodzić poszczególne cele operacyjne. Oczywiście tych elementów strategii jest znacznie więcej, natomiast skupmy się na tych najważniejszych, czyli analiza, wizja, cele strategiczne, cele operacyjne. No i dobra, ktoś mi zadał ostatnio takie pytanie tutaj na Instagramie, jak często to robić, jak często w ogóle powinniśmy siadać do tej strategii, jak się nie ma czasu. Nie ma dobrej odpowiedzi, bo brak, odpowie- brak czasu nie jest dla mnie osobiście argumentem. Ja rozumiem, wszyscy na niego cierpimy. Ja też, nie, nie ma co ukrywać, zawsze znajdę czas dla moich klientów i dla, dla ich tematów, dla ich strategii, gorzej ze mną. No ale jak już wiem, że muszę, a muszę czasem, no to nie ma zmiłuj. To, to, to trzeba znaleźć ten czas przynajmniej raz w tygodniu i usiąść nad tematem i zacząć analizować poszczególne cele, co zrealizowałam, co muszę przesunąć na kolejne tygodnie, ale robić taki własny jakby check sam ze sobą i weryfikować, co jest zrobione, co nie jest zrobione. Nawet nie musicie siadać codziennie, po godzinę, po dwie. Codziennie to wy sprawdzajcie, czy wasze sociale dobrze chodzą, czy nie macie komentarzy, jakichś wiadomości. Sprawdzajcie, czy wasza strona e, się nie wysypała i czy wszystko jest tam aktualne, ale raz w tygodniu poświęćcie sobie tą godzinę, żeby popatrzeć, czy są jakieś fajne wydarzenia, w których możecie brać udział, czy są jakieś podcasty, które Was interesują i tak sobie myślicie, że macie coś do powiedzenia. Albo przejrzyjcie nawet portale internetowe i magazyny, żeby zweryfikować, czy nie moglibyście być tam na przykład ekspertem ze swoją wypowiedzią. Raz w tygodniu dobrze jest przysiąść, popatrzeć i zastanowić się, w którą stronę faktycznie idziemy, czy realizujemy nasz plan, jaki jest plan na kolejny tydzień. Jeśli wiemy, że mamy urlop, to coś musimy przesunąć. Ten raz w tygodniu, ta godzina, to jest taka świętość. Potraktujcie ten proces tworzenia swojej strategii i realizacji trochę jak taki proces projektowy dla swojego klienta. Wiecie dokładnie, jak przychodzi do Was klient, po kolei co trzeba zrobić. To samo będzie w przypadku projektowania swojej własnej komunikacji i swojej własnej strategii. I trochę nawiązując też do tego pytania kolejnego, którego się, które się pojawiło, jak taką strategię w ogóle przygotować, skoro nie mamy tej wiedzy, no to nie ukrywam, że to jest właśnie ten chyba hot news i secret project, już nie robi się secret project, ponieważ przez ostatnie kilka tygodni pracowałam nad swoim pierwszym takim produktem, którego ja nazywam workbookiem, bo to będzie workbook Strategia marki i komunikacji, pracowni i architekta. Będzie to dziewięćdziesiąt stron. dziewięćdziesiąt stron, dzięki któremu stworzycie swoją własną strategię, bo będzie tam wprowadzenie zawsze do zagadnienia, będą przykłady, żeby Was dobrze nakierować, a przede wszystkim będzie miejsce do tego, żebyście swoją własną strategię sami napisali. I to jest coś, z czego jestem bardzo dumna. Jesteśmy już na końcowym etapie pracy nad tym projektem. Mam nadzieję, że połowa listopada będę mogła oficjalnie mówić, że tak, już ruszamy ze sprzedażą. Natomiast teraz jeszcze ostatnie szlify. E, dziękuję Ci, kochana. Nie ukrywam, że się bardzo cieszę. To będzie też dla mnie trochę takie sprawdzam. Ale widząc, jak często do mnie przychodzicie na konsultacje i jak często macie ten problem z takimi podstawowymi elementami związanymi ze strategią, z analizą choćby, czy w ogóle z określeniem celu, to myślę, że to będzie dobra odpowiedź dla Was, bo ja powtórzę, strategia jest kluczem do sukcesu. Ja sobie nie wyobrażam, żeby zacząć pracować nad jakimś projektem bez strategii. I mówię, to nie musi być kilkadziesiąt stron. To, że ja workbooka zrobiłam na dziewięćdziesiąt, to spokojnie nie oznacza, że będziecie mieli dziewięćdziesiąt stron strategii. Tam jest też dużo mojego wprowadzenia. Wiecie, ja nie umiem tak krótko. U mnie musi być konkretnie, mięsnie, żebyście wiedzieli, za co płacicie. Ale de facto, wracając jeszcze do samej strategii, Pandemia czy, czy wojna trochę nam pokazały, że firmy, pracowni, które tej strategii nie mają, które nie mają zbudowanej pozycji, na początku dostały, dostały rykoszetem. Natomiast za czas jakiś, jak ten rynek się troszeczkę nam odbudował, zwłaszcza w czasie pandemii, no to wiadomo, wróciło wszystko do normy, wtedy rzuciliśmy się wszyscy do pracy, ale trochę się nie nauczyliśmy. I znowu pojawia się wojna i no nie wszystko było tak, jak być powinno. I strategia jest nie tylko na dobre, strategia jest też na złe, bo jest kilka wydarzeń w Polsce, na które są zapraszani architekci i projektanci i zapewne jak dostajecie to zaproszenie, to na początku jest taka euforia, że wow, zaprosili mnie, docenili, super, ale ta strategia też Wam pomoże określić, czy to jest miejsce dla mnie, co ja z tego będę miała. To nie zawsze chodzi o te działania sprzedażowe, ale trzeba się zastanowić, czy to są dla mnie działania wizerunkowe, pozytywne. To samo, kiedy zgłasza się do Was jakaś firma z zaproszeniem do współpracy, na przykład w ramach ambasadorstwa, to pierwszy ruch jest taki wow, super, zauważyli mnie. Ale za chwilę powinniśmy mieć taką myśl, dobra, to ja wrócę do strategii i zobaczę, czy jakby ich komunikacja, to jak oni się rozwijają, ich potencjalni klienci, to jest coś, do czego ja dążę. Po to jest strategia, żebyśmy nie, nie podejmowali pochopnie decyzji, żebyśmy mieli plan działania, którego się trzymamy. Strategia jest elastyczna, to jest twór, który żyje, więc ona się zmienia z Wami, zmienia się z tym, co jest wokół nas. To nie jest tak, że jak raz została napisana, to tak już będzie do końca. Natomiast to jest taki główny kręgosłup tego, żebyście pamiętali, do czego dążycie, jakie macie cele, co musicie zrobić. Żeby to wszystko było spójne, regularne, autentyczne, a przede wszystkim, żebyście mogli rozwijać ten swój biznes nie tylko przez rok, dwa, trzy, ale przez lata. No kochani, powiem Wam, że wydaje mi się, że nawet nieźle czasowo poszło. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania, czy ewentualnie zachęcam, żebyście zadawali je też w wiadomościach prywatnych, ale dajcie mi znać, czy w ogóle ta formuła takich piętnastominutowych spotkań dosyć regularnych to jest coś, co Wam się podoba. To jest coś, czego potrzebujecie. Będę bardzo, bardzo Wam wdzięczna za, za odpowiedź. Jest to godzina jedenasta piętnaście, jest z nami trochę osób, z czego się cieszę. Słuchajcie, nie chcę też przedłużać, ale dajcie proszę znać, czy, czy taka formuła jest dla Was ok. A, dziękuję Ci, Marta, bardzo. Tak, to nie będzie pitu-pitu i to też nie będą, od razu uprzedzam, jakieś e, live'y sprzedażowe, więc nie idziemy w mango, czyli że piętnaście minut po wysłuchaniu tego live'a, jak kupicie mój produkt, to dostaniecie w gratisie zestaw garnków. To się nie wydarzy, obiecuję Wam. No dobra, kochani, nie chcę przedłużać. Zgodnie z obietnicą piętnaście minut, bo zaczęliśmy minutkę później.
<laughs> Dzięki, Karolina. Dzięki, dzięki, kochane bardzo. Słuchajcie, to co? Ja zostawiam zapisany live oczywiście. Za czas jakiś odezwę się do Was z prośbą, żebyście podrzucili mi tematy kolejnych spotkań, bo nie ukrywam, że ja mogę dużo mówić, ale to wszystko ma być dla Was przede wszystkim jako wartość merytoryczna. A tymczasem ja idę dopić jeszcze ciepłą kawę i życzę Wam miłego dnia. Ściskam Was.